Hej ho. Hej ho. Hej ho. Hej. Uśmiech. Uśmiech numer 17 dla taty. Tak? Tak? Albo dla babci nawet. To jest tak. Dzień dobry, babciu, bo to dla ciebie film jest. To dla ciebie film. To dla ciebie film. To dla ciebie film. O jak ziewam. O jak ziewam. Popatrz, leżysz sobie w poduszce mamy. Mama ci poduszkę oddała. I leżysz sobie w poduszce samochodowej. No, bo to jest bardzo wygodna poduszka i mi jest tu bardzo dobrze. I mi tu bardzo dobrze jest w tej poduszce. Tak. Bańkę puścimy? Bańkę? To zrób tak. Bańki puszczamy. Ależ ty tym językiem mielisz, synu. Tak. Gili, gili. Gili, gili, gili. Tak, pomachaj do babci. To jest tak. Dzień dobry, babciu. Papa, to ja. Nosek, policzek, policzek.
U, robisz u? Mama cię nauczyła mówić u? Łóżko ci się troszeczkę przy ten. Dobra, to idź, kochanie.